I z nami Kamil Krzemiński po wygranym pojedynku.
Witam serdecznie.
Witam Ciebie i gratuluję przede wszystkim.
Witam serdecznie. Dziękuję, dziękuję.
Powiedz, czy ten pojedynek, bo to była naprawdę wojna w stójce, czy to było planowane, czy to był freestyle?
No było planowane, no wszyscy mówili, że Adam ma dynamit w ręce, ja chciałem pokazać, że nie jestem gorszy. Wszyscy myśleli, że moją domeną jest parter. Mam nadzieję, że po tym, co pokazałem tutaj, zmienili trochę o mnie zdanie i widzą, że jednak w stójce tą wojnę też potrafię podjąć i nie dążę tylko do sprowadzenia.
Czy był jakiś taki moment, w którym poczułeś się, że zraniony, ponieważ tam na początku w wymianach wydaje mi się, że to jakby ty się wycofałeś. W pierwszej wymianie.
Kurde, wiesz co, mi tak się nie udawało. <laughs> Co mogę powiedzieć? Nie.
Taktyczne zagranie po prostu może.
Znaczy, myślę, że ja trafiałem, on trafiał. No widocznie ktoś trafiał mocniej, skoro ja wygrałem, tak? Wielki szacunek dla Adama. Fajny facet. Myślę, że życzę mu jak najlepiej, tak? Generalnie.
Była z tobą liczna, solidna ekipa, w ogóle jakoś czułeś to wsparcie z ich strony?
Tak. Stały skład dopingujący zawsze są ze mną, ostatnio byli, dzisiaj chyba byli jeszcze w większym gronie, za co serdeczne dzięki dla was, chłopaki i dziewczyny. No co mogę więcej powiedzieć?
Teraz miałeś trzecie zwycięstwo, a propos musisz poprosić kogoś, nie wiem, menedżera, kogokolwiek, żeby Sherdoga ci zaktualizował konto, bo tam miałeś 1-0, a teraz masz 3-0.
Tak jest. To was proszę. <laughs>
Dobra. Natomiast powiedz,
Mój menadżer jest strasznie zajętym facetem ogólnie, dużo ogarnia i mało ma czasu na wszystko. Dziękuję mu bardzo za ogarnięcie tego wszystkiego. Adrian, wiesz, że wielki dług wdzięczności wobec ciebie.
pędzimy na kolejną walkę, ale szybko jedno pytanie właśnie, jak w ogóle się przygotować na tego typu przeciwnika, który ma tam chyba tylko jedną amatorską walkę, czyli w zasadzie nie dużo o nim wiadomo, nie ma materiałów, tak?
No, nie wiem, czy tak, czy widzieliście, bo de facto Adam bił się dużo, dużo w Anglii, tak?
Szpiega wysłałeś.
Bo jego chyba semi-pro rekord to jest 6-1, także to doświadczenie wcale nie było takie małe. Widziałem parę jego walk, niby półamatorskich, semi-pro, gdzie i tak uderzał na twarz w parterze, także nie był to taki debiutant do końca, ale no jakiś tam obraz jego mieliśmy i to nam wystarczyło, jak widać.
I na koniec szybko poszło, masz pewnie sporo sił, mało kontuzji, najwidoczniej ran, przynajmniej wojennych, o tak?
Tak jest, aha.
Jakieś plany na najbliższą przyszłość?
Plany są takie, żeby teraz trochę odpocząć, bo miałem dosyć długi okres przygotowań, przepraszam. Także więcej może ran odniosłem podczas tych przygotowań, więcej kosztowały mnie przygotowania niż sama walka, ale odpocząć muszę i to na pewno, także na pewno następna walka w przyszłym roku, na 100%.
W takim razie gratuluję i zapraszam pewnie do oglądania, pewnie podziękować, tak?
Tak jest, dziękuję bardzo. Chciałem podziękować całej ekipie, która była tu ze mną przede wszystkim, trenerowi Olczykowi, chłopakom z Vera Fight Club, Łukaszowi i Bartkowi, wszystkim, którzy byli razem ze mną tutaj jeszcze raz, menadżerowi i wszystkim sponsorom. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki. Dzięki.
Cześć.